A Stanisław Lem mówił, że każda technologia, czy to sztuczna inteligencja, czy, czy nie wiem, rakiety, jest obosieczna. Można wykorzystać do czynienia dobra. W przypadku rakiet, no to dzięki takim rakietom lecimy w kosmos, będziemy mogli rozwalać jakieś asteroidy, które będą zmierzały w kierunku Ziemi. Ale też można wykorzystać do czynienia zła. No, wysyłać te rakiety, żeby zabijały innych ludzi. Tak samo jest ze sztuczną inteligencją. Identyczny to jest przypadek. Sztuczna inteligencja bardzo nam pomaga. Dzięki sztucznej inteligencji postęp naukowy mocno przyspiesza. Nasze życie, no jesteśmy leniwi, prawda? Chcemy różnych usprawnień, no to staje się łatwiejsze, bo sztuczna inteligencja automatyzuje wiele procesów i, i pozwala nam widzieć to, czego normalnie byśmy nie widzieli. Pomaga nam w taki sposób, że wyręcza nas w wielu czynnościach. To są te pozytywne aspekty sztucznej inteligencji, ale oczywiście istnieje pewne zagrożenie i, i, i to zagrożenie widać doskonale w Chinach. No, Chiny rozwijają już od wielu lat system nadzoru społecznego, który polega na tym, że instalowane są wszędzie kamery połączone ze sztuczną inteligencją, wykorzystywane są no, różne aplikacje, które śledzą obywateli, które są w smartfonach. I, i tam sztuczna inteligencja rozpoznaje twarze, rozpoznaje różne zachowania, które są na ulicy. Sama potrafi dodać punkty do naszego konta lub odjąć, bo ten system polega na tym nadzoru społecznego, że jeżeli dobrze się zachowujemy, na nasze konto trafiają pewne punkty, czyli pomożemy sąsiadowi plus pięć punktów. Jesteśmy dobrymi obywatelami, słuchamy się partii, plus dziesięć punktów. Jeżeli jesteśmy złymi obywatelami, czyli nie posprzątamy po psie, który narobił na chodniku, no to minus dziesięć, przechodzimy na czerwonym świetle, to minus pięćdziesiąt punktów. Jeżeli tych punktów jest zbyt mało, to nawet nie kupimy biletu tramwajowego, ani nie wyślemy dziecka do dobrego przedszkola, albo nie wyjedziemy za granicę. No i oczywiście w tym ocenianiu, tym systemem oceniającym jest w znakomitej większości przypadków sztuczna inteligencja, która potrafi rozpoznawać nasze zachowania, która nas śledzi, inwigiluje cały czas i jest połączona z tymi sensorami. No, pięć G w Chinach jest na bardzo zaawansowanym stadium rozwoju. Dzięki temu tych sensorów można więcej do sieci podłączyć. Ta komunikacja jest szybsza, zasięg jest prawie wszędzie. Tworzymy takie, takie macki dla tej sztucznej inteligencji z czujnikami różnymi. Dzięki temu A I może faktycznie kontrolować zachowanie obywateli, przewidywać zachowanie obywateli, wpływać na, na to zachowanie. No nie od dziś wiadomo, że rząd chiński wykorzystuje sztuczną inteligencję do prowadzenia propagandy. A ponieważ tych sensorów wszędzie tyle jest i w, naszych, w ich smartfonach ta sztuczna inteligencja funkcjonuje, to odkryli pewne wzorce zachowania y, obywateli Chin. No i teraz to wykorzystując mogą modelować to zachowanie i na przykład odgadywać, co trzeba powiedzieć, żeby Ten lud zareagował we właściwy sposób. W tym zarządzaniu takim pomaga sztuczna inteligencja. Mam wrażenie, że sztuczna inteligencja i ułatwia nam życie, i nas rozleniwia. Ułatwia w takim sensie, że bardzo prosty przykład podaję teraz. Dzięki sztucznej inteligencji nie musimy się często zastanawiać, jakiej piosenki posłuchać, albo jaką książkę przeczytać, albo jaki film obejrzeć, bo sztuczna inteligencja poznaje nasze preferencje i podsuwa zazwyczaj coś takiego, co nam będzie pasowało. Przez co nie muszę no, szukać bardzo długo, przeglądać półek w księgarni, żeby fascynującą jakąś książkę dla mnie znaleźć, bo sztuczna inteligencja mi to podsuje. Oczywiście to jest bardzo prozaiczny przykład, ale, ale to można znacznie bardziej poszerzyć. Gdy wyobrazimy sobie inteligentne domy, no to ta sztuczna inteligencja, tak jak te odtwarzacze muzyczne albo te aplikacje do oglądania filmów, będą poznawały nasze preferencje i będą tak, nie wiem, regulowały na przykład otoczenie, które jest w tym domu, żeby nam jak najbardziej się podobało to otoczenie. Inteligentne miasta też będą się dopasowywały do obywateli, czyli będą poznawały preferencje tych obywateli i później w odpowiedzi na to będą na przykład jakieś przeprowadzały symulacje i, i dawały później projektantom wskazówki, że tutaj powinien być park, a tam jeszcze coś innego, no bo to ludziom bardziej będzie się podobało.